Cześć kochani, zapraszam Was na przegląd do Pepco. Zobaczymy, co ciekawego jest na wieszakach, na półkach. Pewnie szału nie będzie, bo już wszystko było, nowości praktycznie chyba nie ma z tego, co słyszałam, ale zobaczymy, co jest ciekawego na półeczkach. Tak więc jak widziałyście, fajne spodnie, takie leginsy prążkowane, te bluzeczki na Sylwestra bądź na święta wiszą, są bardzo ładne, 30 zł do 2 razy XL. O, i tutaj bardzo fajnie widać, jak ona się błyszczy, jest taka naprawdę cieniutka, fajna w dotyku. Tu mamy z takimi cekinami do 2 razy XL też ładną bluzeczkę, która się błyszczy. No pokazały się czerwone dresy, ale ja już kiedyś pokazywałam w Pepco, które chyba 3 tygodnie temu miało je w swojej ofercie, 35 zł góra i 35 zł dół. One są welurkowe, bardzo ładne są te dresy. Do 2 razy XL, bluza ma kaptur i kieszeń taką dużą z przodu. Te sweterki są cudowne, zobaczcie, taki świąteczny, fajny sweterek damski, 50 zł i do 2 razy XL. Pakowane kapcie są i damskie, i męskie, i dziecięce. Tutaj z kapci chyba nie będzie jakiejś nowości, ale zobaczcie, ile już ich było. To wszystko jest pokazane na kanale. Jak chcecie, żebym tak pokazała, na przykład, które mi się najbardziej podobają z tych, co były, to też zostawcie komentarz. Tych nie pamiętam. Zobaczcie, 25 zł takie pasy grube, baranek, podeszwa dosyć twarda. Tutaj jest taki misio, ale mamy takie gumy. 25 zł. Tutaj akurat rozmiar 36 na 37. Tu są fajne kapciuszki takie do kostki, są cieplutkie. Sweterek na zewnątrz, w środku jest taki baranek i te kosztują 25 zł. Ostatnio ktoś pytał, że właśnie szuka kapci do kostek. To takie są w Pepco. Tutaj już chyba nic nie znajdę. Szlafroki, piżamki były. Tu nowości też nie ma. Ten sweterek jest fajny, to go pokażę. On tak ładnie błyszczy, ma taką srebrną nitkę. Takie włoski, widzicie, są też ładny wzór, 60 zł do 2 razy XL. Ta piżamka była w ostatnim przeglądzie. No i tutaj chyba, nie, to było. Idziemy dalej. Tu mamy fajną piżamkę, jej nie widziałam. 100% bawełny, 40 zł, od S do XL. I zobaczcie, taki przód, to jest taki jasny fiolet. Fajnie, że jest właśnie taka, na takie jajko <laughs> wycięta. Spodnie ma takie fioletowe w granatowe wzory.
Delikatny materiał, powiem Wam, bardzo przyjemna, więc myślę, że jak Wam podobają się takie kolory, to będzie Wam się wygodnie chodziło czy spało, jak lubicie w takich długich spać. I tu znalazłam fajną piżamkę, też nie widziałam tą w gwiazdki, długie spodnie, wykończone taką falbanką i na rękawkach, i właśnie na spodniach, i na końcu bluzeczki. 60 zł od S do XL. I już Wam pokażę, jak to wygląda. Ona jest taka mega dopasowana. Tak wygląda. Ma takie delikatne prążki. I jak lubicie czerwień, to zobaczcie, jest ten szlafrok, który ma złotą tutaj taką nitkę. Pięknie błyszczył. To tak jest wykończone, jakby były takie kropeczki. Dwie kieszenie z przodu. 60 zł i do XL. Tam w ogóle jest S na M i L na XL. Tak jakoś dziwnie. Jeżeli szukacie białych, zwykłych majteczek, to macie tutaj za 10 zł dwie pary. I tu mam akurat rozmiar XL, a widzę, że one są aż do 2 razy XL. Męski dział. Czy tutaj coś znajdziemy? Na kapciach nie ma nowości, ale widzę skarpety. I tutaj mamy takie za 10 zł z Mikołajem w paski. Ostatnio też pokazywałam te kolorowe, ale jeszcze te są nowe. I te mamy naprawdę piękny, fajny taki kolor. Bardzo ładny wzór, kosztują 17 zł i tu macie dwie sztuki. Bluza na dziale dziecięcym 170, więc taka SKM-ka damska wejdzie tylko 3 dyszki. Tu mam akurat właśnie ten największy rozmiar. Zobaczcie, bardzo przyjemny materiał, na zewnątrz taki baranek, te ciacho, bardzo fajna. Tak więc na zimę pod kurtkę będzie cieplutko w takiej bluzie. A tutaj coś dla pieska, zobaczcie, 10 zł taka skarpeta. Idziemy dalej, dziecięce skarpetki i zobaczcie, jaki słodki Mikołaj. Tutaj mamy jedną sztukę, cena 7 zł. I tu mam akurat rozmiar 27 na 30. Takie dosyć cienkie. Tu już są grubsze, bardzo fajne renifery z pomponem za 8 zł. Bombka, a w niej bombeczki, bardzo fajne zestawy. Tu macie różne kolory do wyboru, a mi się podoba ta złota, więc 15 zł za tą bombkę. A tu jeszcze panie nie wyłożyły dla dzieci. Zobaczcie, jakie fajne. 25 zł taka sówka. To są te pozytywki, jak naciągniecie, to tam będzie grała muzyczka, więc fajna. Powróciły, widzę, donice, domki, 15 zł. I to myślę, że to był jeden z większych hitów Pepco na półkach. Ja dzisiaj zrobię taki shot i zrobię taki właśnie, co możecie kupić, hity do 5 zł, hity do 10 i do 15. Będziecie mogły zobaczyć to na moim kanale. I zrobię takie coś też z Action. 15 zł, drewniane takie podkładki, bardzo ładne. Tutaj za tą zapłacicie no 15 zł, bo tylko chciałam się upewnić, bo tu już inna naklejka. Powróciły misiowe, bordowe poszewki na poduszki, futerko. One były hitem, jak pokazały się w Pepco.
Bardzo naprawdę przyjemna poszewka, jedyne 15 zł. No i co powrotnie pokazało się na półeczkach w Pepco, to 60 zł ten barankowy dywan. Wymiary to 90 na 120, on jest naprawdę duży, ale jest też przyjemny. To nie jest futerko, tylko właśnie taki zbity, nie umiem tego wytłumaczyć, on jest taki jak dywanik, ale uwierzcie mi, nic się z tym nie będzie działo, bo tutaj pani mówi, że już go ma jakiś czas, jest mega zadowolona, więc polecała mi, to polecam Wam. 30 zł te dywaniki futerka też są dostępne, widzicie, w Pepco, 60 na 90 i ja mam taki fajny kolor bialutki. Na nim przepięknie wygląda choinka, czy właśnie jakieś prezenty bądź dekoracje świąteczne. No i lecimy tutaj na dział łazienka, czy jest coś nowego, ale mówię, no szału nie będzie, bo już na dzień dobry słyszałam, że nie ma nowości, nie ma nowości. Więc byłam smutna, bo cały czas czekam na te kubki, bo wiem, że to na pewno będzie fajna nowość, takie bialutkie. Ale widzę, że są tutaj jeszcze te dywaniki. Nie wiem, czy je pokazywałam. Zawsze na nie zaglądam, jak jestem tutaj w Pepco. One są tak ładne. Zobaczcie, taka śnieżynka i one kosztują 15 zł. Tylko zobaczę wymiar. 40 na 60. No piękne. Jeszcze jest taki biały, czy tam taki jasny z reniferem. Szukamy nowości, nie ma, ale są te łyżeczki, one są ładne, naprawdę mają takie fajne gumowe wykończenie. Wygodnie będzie na pewno za to trzymać. 20 zł ten zestaw łyżeczek. Są jeszcze też srebrne i też je pokażę za chwileczkę, tylko one są w drugiej części Pepco. Tu mamy kubeczki i ja właśnie zrobię też taki shot kubki za 10 zł w Pepco i zrobię Wam kubki Sinsay. No bo to jest sztos i w Pepco, i w Sinsayu są najładniejsze kubki świąteczne. W Pepco zapłacicie 10 zł, a w Sinsayu no tam jest różny przedział cenowy, tak więc pokażę Wam takie fajne ściągi w karcie shot na moim kanale. Ten misio jest przepiękny. Bardzo mi się podoba ten kubek. No te ciacho trochę im nie wyszło, ale też może być świąteczny to świąteczny. Tutaj macie taką fajną sarenkę, czy tam reniferka. Oczywiście bombeczka. No i te choinki, nie wiem, czy widziałyście to wcześniej. 15 zł za taką choineczkę. Blachy, choinki w Pepco za 8 zł. I tu jeszcze mam taki ładny kubek Mikołaja. Taki masywny, oj, ten jest ładny. 15 zł, wiedziałam, że będzie droższy od tamtych.
No i są świąteczne srebrne łyżeczki. Macie jeszcze taki zestaw widelczyków złotych i srebrnych, komplet 20 zł. Paterka, śnieżynka, no przepiękna. No w zeszłym roku była hitem, do tego były jeszcze takie talerze, 40 zł za tą paterę, ale uważam, że to jest naprawdę bardzo fajny zestaw z tym talerzem, taki delikatny. No i tutaj złota gwiazda jako korkociąg do butelek i za 30 zł powróciły składane takie półeczki na butelki. Jak widzicie, można to fajnie złożyć, gdzieś wsadzić pomiędzy szafki, więc nie będzie zajmowało dużo miejsca. Jak lubicie takie rzeczy, to w Pepco na półkach kupicie. Tutaj zawieszki, to już było. Patrzcie, jakie ładne słomki. Słomki są ładne. Tutaj są kubeczki dla dzieci do picia, 20 zł. Brokat na dole, u góry. Tutaj złoty na dole, srebrny. Bardzo ładny jest ten Mikołaj bałwanek z tą choinką. Widzę, że te pojemniki wszystkie teraz leżakują w Pepco na półkach. No i ciekawa jestem, czy do Was dojechały te rzeczy, na które czekałyście. Zostawcie komentarz, bo jestem ciekawa. 4 zł takie malutkie kokardki, które możecie przykleić do prezentów. One są przepiękne, szczególnie właśnie te brązowe. Jakoś tak mi przypominają te ciasteczka i chyba ten zestaw najbardziej mi się podoba. Tutaj jeszcze jest taki zestaw bombek złotych za... Czekajcie, ile tutaj, gdzie to jest PLN? Masakra, 10 zł. Jak czasami szukam tych cen, to po prostu patrzę, patrzę, no ślepa jestem, nie widzę. Bardzo ładny jest też wybór torebek i uwierzcie mi, tutaj w Pepco są najładniejsze i najtańsze, 4 zł za takie. Dzisiaj w Biedronce, jak nagrywałam dla Was tą drugą część, co jutro wrzucę, to mówię, jaka ładna, 3,50 poczytnikiem i do kasy 7. No mówię, że co? Jakieś 7, jak było 3 piątka, więc tu macie większe za 5 zł i uwierzcie mi, w Pepco są 100 razy ładniejsze i jeżeli miałabym Wam polecać, to Pepco. No zobaczcie, 2 złote, 2 złote taka torebka na prezent. No nie ma taniej, jak ja zawsze mówię, taniej niż najtaniej. 30 zł choinka, która jest podświetlana, ona jest bardzo ładna na baterię i tam z tyłu jest jeszcze taka czarna gwiazda. Oczywiście też dojechały te bieżniki, które są przepiękne, a na końcu jeszcze znalazłam taką bluzę, ale nie, to jest, zobaczcie, to jest zestaw spodniów paski i taki reniferek, baranek za 30 zł dla dziewczynek. No przepiękny zestaw. Mam nadzieję, że Wam się ten przegląd spodobał. Nowe osoby zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapeczki pod filmikiem, a koniecznie napiszcie, co Wam się najbardziej podobało, na co czekacie, co kupiłyście, a może czego jeszcze u Was nie ma. Na wcześniejsze przeglądy, bo naprawdę fajne rzeczy. Dzisiaj myślałam, że wrzucę dla Was Action, ale nie zdążę, bo dopiero co wróciłam z kościoła, a teraz się okazuje, że jeszcze właśnie te roraty się zaczęły.
I jutro na 6:55 śmigam do kościoła, odprowadzam dziecko i tak teraz będę chodzić nie dość, że na 6:55, to później jeszcze co drugi poniedziałek na 16, w piątki na 16:30 i w niedzielę na 11:30. No wymodlę się za Was i za nas wszystkich, <laughs> za wszystkie czasy. Tak więc, kochani, życzę Wam wieczoru bardzo miłego, cudownej nocy. Dziękuję Wam za piękne komentarze, łapeczki, subskrypcje. Jesteście cudowne. Przepraszam, że nie odpisuję na wszystkie, ale po prostu naprawdę nie mam czasu. Ostatnio jestem tak zabiegana. Teraz mówię, dobra, siadam, mam czas, odpiszę, ale patrzę, SMS, przyjeżdżaj, bo mam coś fajnego, więc lecę. Wiecie, że i tak dziękuję za każdy komentarz. Do usłyszenia później. Trzymajcie się ciepło. Ściskam Was. Cześć, pa.